Boże Ojcze Niebieski, w imię Jezusa Chrystusa, Panie Boże, zgromadziliśmy się tutaj, Panie, żeby zaświadczyć przed Tobą, przed aniołami, Boże, tych dwóch braci, którzy tutaj oddają swoje życie Jezusowi Chrystusowi w tym chrzcie, Panie Boże. Ja proszę Cię, Panie, żebyś Ty dopełnił tego, co jest napisane w Dziejach Apostolskich dwa trzydzieści osiem, żebyś dał im Ducha Świętego. Proszę Cię, Boże, napełnij brata Rajmunda Twoim Duchem Świętym, Panie, żeby miał moc do świętości, do przezwyciężenia wszelkiego grzechu w jego życiu, abyś go prowadził na jego drogach, Panie, żeby on był świadectwem i światłem, Panie, abyś uzdrowił jego ciało. W imię Jezusa Chrystusa Ciebie o to proszę. Amen.
Amen.
Jeszcze Ciebie, bracie. Mateuszu. Ojcze Niebieski, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa ja proszę o brata Mateusza, Panie, żebyś zgodnie z obietnicą Dziejów Apostolskich dwa trzydzieści osiem dał mu Ducha, Ducha Świętego, napełnił go Duchem Świętym, żeby jego życie wydało owoce Twojego Ducha Świętego, Panie, żeby był świadectwem, żeby był narzędziem używanym w Twoich rękach, Panie, żeby mógł świadczyć o Jezusie Chrystusie, głosić Ewangelię w mocy Ducha Świętego, Panie. Daj mu, Boże, to przeżycie. Niech Duch Święty na niego stąpi, Panie. Niech te owoce i ta świętość się zamanifestuje, Boże. A jeśli on ma jakąś rodzinę, to błogosław ich, Panie, żeby przyszli do Jezusa Chrystusa. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.
To tak modlę się. Nie musicie nic odczuwać, to nie o to chodzi. Wiara.
Wiara, no wiara to jest podstawa, to bez wiary.
Wiara. Wiara to nie są czucia, wiara to nie są dotknięcia. Aczkolwiek, no przyznam wam się, że teraz przed chwilą brat, no brat był na tyle świadkiem, co mu powiedziałem. Jak modliłem się o tą siostrę i zamknąłem oczy, a to było tak jak teraz tutaj, tam nie było żadnego światła. Jak zamknąłem oczy, to czułem, jakby ktoś lampą, takie, takie rozjaśnienie normalnie przyszło. W czasie tej modlitwy, a potem się to, wiesz, ja wiesz, tak mówię, że po prostu przecież tak jest ciemno, ale normalnie po, zamknąłem oczy, jakby lampą ktoś świecił.
Rozbłysk.
Ale, ale ja teraz też poczułem jakiś, jakąś energię tak. Coś naprawdę teraz było, nie wiem, inaczej, że se poczuł, no.
No każdy ma inne to.
Ale poczułem dobrze se. To jak to teraz?
To ja teraz przeczytam z pisma, trochę wam powiem, nie?
Oczywiście.
Wstępnie, bo nie chcę tak bez niczego. Zapewne to już znacie, ale tutaj mam, dzisiaj czytałem z tego, to wezmę z tego dziewiętnastego rozdziału Dziejów Apostolskich. Podczas gdy Apolos przebywał w Koryncie i obszedł Paweł wyżynne okolice i przyszedł do Efezu, a spotkawszy niektórych uczniów, rzekł do nich: czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy uwierzyliście? A oni mu na to: nawet nie słyszeliśmy, że jest Duch Święty. Tędy rzekł: jak więc zostaliście ochrzczeni? A oni rzekli: chrztem Jana. Paweł zaś rzekł: Jan chrzcił chrztem upamiętania i mówił ludowi, żeby uwierzyli w tego, który przyjdzie po nim, to jest w Jezusa Chrystusa. A gdy to usłyszeli, zostali ochrzczeni w imię Pana Jezusa Chrystusa. A gdy Paweł włożył na nich ręce, zstąpił na nich Duch Święty i mówili językami, prorokowali. Widzicie, bracia, siostry, przepraszam, widzicie, bracia, zebraliśmy się tutaj Żeby to, co się w waszych sercach uczyniło już wcześniej, to nawrócenie, ja z tym nawróceniem nie mam nic takiego wspólnego. To Bóg przyszedł pewnego czasu do waszego życia, dotknął się was przez słowo, przez to, cokolwiek było w waszym życiu i przyprowadził was do Jezusa Chrystusa. I zapragnęliście oddać Mu swoje życie, pokutować, odwrócić się od grzechu. Następnie w wodzie zanurzyć się w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Ja wierzę, że nikt, żaden człowiek nie ma nic wspólnego z nawróceniem jakiegoś człowieka, ani z samym sobą. Że to Bóg powoduje, że my się nawracamy. To Bóg daje nam pragnienie, że my tu jesteśmy. To Bóg daje pragnienie, że ty się potrafisz z pracy wyrwać, żeby przyjechać na chrzest i dać się ochrzcić. Tak samo ty, bracie. Chociaż mogliście inne rzeczy robić. Może w tym czasie mogliście mieć mnóstwo przeszkód. Może ktoś by wam zagroził, że jak ty pójdziesz, to stracisz pracę. Nie. Wy potwierdzacie, że wy kochacie Jezusa Chrystusa. Tą skromną ofiarą, jaką ponosicie, żeby w takich warunkach, w jakich my dzisiaj tu jesteśmy, tej przyrody, przyjść i zaświadczyć o Jezusie Chrystusie, że to jest nasz Pan i Zbawiciel. Tak jak Dzieje Apostolskie dwa trzydzieści osiem mówią, jak Piotr skierowany do tych ludzi, którzy mu zadali pytanie: mężowie, bracia, co my mamy czynić? A on powiedział: upamiętajcie się, czyli pokutujcie, zmieńcie myślenie i dajcie się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie waszych grzechów, a weźmiecie w darze Ducha Świętego. Ta obietnica, którą